Witajcie, witajcie w ten wtorkowy wieczór. Niestety nie mam dobrych wiadomości. SEGREGACJA na lepszych i gorszych niestety staje się faktem w Niemczech, mimo iż wczoraj podczas spotkania kanclerz Merkel z premierami landów nie zapadły wiążące decyzje, to dzisiaj spłynęła, niestety do mnie dotarła niezbyt pozytywna wiadomość, przynajmniej dla ludzi takich jak ja. O, w Bawarii od jutra osoby zaszczepione <clears throat> dwoma dawkami, jak również osoby, które tak zwani ozdrowieńcy, będą traktowani na równi z osobami, które mają negatywny test. Na przykład do fryzjera będzie można pójść bez testu i tak dalej. Następne landy szykują prawdopodobnie takie same rozwiązania. Dotyczy to Berlina, Hesji i Turyngii. Jestem bardzo ciekawy, bo sam mieszkam w Turyngii, jak wiecie, czy tutaj akurat ten land ludzie się zgodzą na coś takiego. Natomiast co się tyczy Berlina, bardzo ciekawą informację przeczytałem. Cichaczem okazało się już od piętnastego stycz-, kwietnia zostały wprowadzone właśnie, że osoby, które nabyły rzekomą odporność po szczepieniach, są traktowane jako osoby z negatywnym testem, a dzisiaj uchwalono, że również od jutra te osoby, ozdrowieńcy będą również traktowani jako osoby z negatywnym testem. W Bawarii też od jutra wchodzą te przepisy, będą obowiązywały, więc no cóż, nie dogadali się, był zbyt duży nacisk, dużo protestów, dużo sprzeciwu, więc wprowadzają to land po landzie. No więc cóż, należy się spodziewać, tak jak nasz minister Głowin, że tak powiem, zapowiadał, będzie prawdopodobnie to samo w Polsce, czyli będą równi i równiejsi. Jest to oczywiście forma wpływania na ludzi, aby się zaszczepili. Niestety w Polsce też zauważyłem, Nowoczesna udostępniła nakładkę na awatara na Facebooku. Szczepimy się, bo chcemy być wolni. Przepraszam, co to jest za wolność? To jest sprzedawanie się za pozory wolności. Przykre, przykre. Dlatego, tak jak mówiłem, mimo iż powtarzam to cały czas, nie namawiam nikogo do łamania prawa, ani do działań niezgodnych z prawem, to niemniej jako wypowiedź publicystyczna uważam, że wszystkie partie, które są w tej chwili, biorą udział w tym mechanizmie, w tej układance, Powinny być odsunięte od władzy i rozliczone. No cóż, dłuższego live'a, tak jak obiecałem, zrobimy jutro. Jeżeli w ciągu dnia jutro będą jeszcze jakieś informacje spływały do mnie, to oczywiście będę Was informował. Jeżeli uważacie, że to są ważne tematy, które tutaj teraz, nawet w tym krótkim wejściu poruszyłem, to tradycyjnie proszę o udostępnienie, za co jestem niezmiernie wdzięczny. No i cóż, mimo wszystko spokojnego wieczoru, spokojnej nocki. Pozdrawiam serdecznie, jak zawsze uśmiechnięty wasz Pawlo. No i chyba nadszedł czas, żeby coś z tym zrobić, bo za chwilę już naprawdę będzie za późno. Do zobaczenia, do usłyszenia.